Ja to często wiem, najwyżej czegoś nie będzie.
Dokładnie, tak, tak.
Najwyżej nie będzie jednej, powiem więcej, dwóch, a nawet trzech pot.
Akurat pod tym względem, tak, tak.
Najwyżej ich nie będzie.
Znaczy,
I, i to jest kwestia tych priorytetów. Co jest ważniejsze? Żebyśmy usiedli dla siebie naprawdę z miłością i spokojem i uśmiechem, czy żeby dopełnić, że jeszcze ten kompot z suszu będzie? Musi być.
akurat kompot robi się sam.
Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami M M S oraz portalem Edukacja Można Inaczej.
Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu, w którym byśmy, chcielibyśmy porozmawiać o przedświątecznym napięciu. Ale to już taka mała dygresja tego tytułu, bo to mieliśmy trochę dyskusję
<laughs> Merytoryczną.
merytoryczną, czy w ogóle napięcie przed świętami, ale generalnie
Generalnie chodzi o to, że ja go nie odczuwam, a ty odczuwasz to napięcie i uznaliśmy, że się jeszcze pokłócimy tu zaraz.
<laughs> tak, tak. Tak, powiem więcej, ja odczuwam, że ty odczuwasz i dlatego jest napięcie. Ale wydaje mi się, że właśnie to jest, może stać się, być trochę bliskie wie, wielu z nas i dlatego chcielibyśmy o tym jednak trochę porozmawiać. I wydaje mi się, że takie wydarzenia jak Święta Bożego Narodzenia są na takiej liście jak wakacje. To znaczy, że wydarzeń, na które bardzo długo czekamy, z którymi mamy bardzo wielkie oczekiwania, ale przy okazji których w związku z tymi oczekiwaniami, tak jak z urlopem, na który marzy nam się, żeby wyjechać, albo coś się tam miało wydarzyć, yy, mogą, <laughs> mogą, ale nie muszą, pojawić się pewne napięcia.
<laughs> Ale nie muszą.
I no, moim celem, myślę, że naszym celem tej rozmowy jest to, żeby porozmawiać o tym, co zrobić, aby jeżeli te napięcia się już pojawią, to żeby jakoś tak spokojnie rozładowywać, skąd one się czasami biorą, czy muszą być, bo tak naprawdę to nie chcielibyśmy, żeby nie tylko te święta, ale w ogóle, żeby cały czas, żebyśmy byli czymś spięci, czy żyli, czy funkcjonowali, czy świętowali w napięciu.
Mhm.
Ale jako że jestem jakimś prowodyrem tego, tego, te, te, tego napięcia i tego tematu, to, to ja może jakby podzielę się paroma takimi sytuacjami, no, że jest tak, że czasami w rodzinach szykujemy się do tych świąt, mamy się ubrać, mamy przygotować, mamy to zrobić, mamy być na godzinę, ale raptem na przykład dzieci, szczególnie takie, które są czasami nastolatkami, nie do końca czują tą aurę tych świąt, a z drugiej strony na przykład to, że wszystko musi być posprzątane, prawda?
Napięcia.
Albo że dobrze by się włączyły w te przygotowania. No i nie chcesz mi powiedzieć, że nigdy nie było jakichkolwiek napięć w związku z tym, że któreś z dzieci naszych czy nie naszych nie chciało albo pomóc, albo nie czuło, albo Brały się zupełnie inne aktywności, które nie jakby korelowały z tym okresem oczekiwania, który jest związany z Bożym Narodzeniem.
Mhm.
Do tego nakładają się jeszcze czasami różne sytuacje rodzinne, kiedy ktoś przyjeżdża i z jednej strony cieszymy się, że przyjeżdża ciocia, wujek, babcia, ciocia i tak dalej, jeszcze ktoś ze znajomych. Każdy się cieszy też, że, że przyjeżdża z przyjeżdżających. Każdy ma swój zwyczaj. Pamiętasz czasami święta w, w większym gronie, czasami rodzinnym u nas na górze w kuchni i było cudownie, ale ilość takich napięć i spięć w kuchni, obyczajów, dyskusji, kto odpuści, kto zrobi krok do tyłu, no była jakaś. Nie wydaje ci się, Ola, że...
Ja nie wiem, ym, może jest.
A, i, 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 ale to jest to, i, i, i chodzi mi o to, że święta, na przykład nadchodzące święta Bożego Narodzenia, ich miarą tego, że są, nie chcę powiedzieć dobrze czy źle przeżyte, ale głęboko przeżyte, nie ich miarą z tą, czy tych napięć nie będzie, czy to wszystko jakby uczeszemy, tylko wydaje mi się, że jest istotne, żeby o tym porozmawiać, żeby te napięcia nie zabrały tego, co ważnego może się wydarzyć te, w te dni.
<laughs>
Bo oczywiście możemy mówić, fajnie, żeby tak w naszych sercach codziennie tak było i, i, i żebyśmy byli dla siebie kochani i dobrzy, ale w te święta jakoś wyjątkowo mamy na to czas, mamy przestrzeń, mamy całą w kontekście też kulturowo-religijnym przygotowaną tą przestrzeń, żeby być tym kochanym.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że mówimy o tym, żeby porozmawiać o tym, żeby jakby je trochę rozbroić, żeby o nich sobie powiedzieć, wyjaśnić i powiedzieć, co mamy sobie zrobić.
Mhm.
Czy przeprowadzać wtedy poważne rozmowy, jak je rozbrajać, czy je być trochę żartem, czy je jakby pominąć.
Mhm.
Ty uważasz, że to jest temat, który, Olu, nie istnieje?
Mhm. Nie, nie, ja nie uważam, że nie istnieje, ja natomiast mam takie jakieś, może też akurat taki moment dziejowy dzisiaj, wczoraj, w nadchodzące święta, ten adwent, że ja nie odczuwam żadnego napięcia związanego z tymi na przykład świętami, z tym, co, z tym czasem, który jest teraz przed nami. I, em, i mam w sobie bardzo dużo takiego, takiej radości, y, oczekiwania i takiego spokoju, dlatego trudno mi jest nawet odwoływać, odgrzebywać czy przypominać. Dla-, w tym kontekście właśnie przed naszą, przed naszym dzisiejszym spotkaniem mówiłam, <laughs> że, że nie odczuwam napięć. Natomiast chodzi mi o to, że też mam taką głębo-, y, mam też takie głębokie poczucie, y, w-, m, m, znaczy może nie poczucie, tylko taką, takie przekonanie, że jednak mimo wszystko też dużo od nas zależy, w tym sensie, jacy my wchodzimy w te święta. Y, w-, i, c-, co my induku-, induku-, jak, co my indukujemy jakby, czy, czy właśnie wchodzimy pełni pokoju, czy jesteśmy z jakiegokolwiek powodu, bo tu każdy jakby pewnie ma jakieś różne inne swoje powody, y, jest, jesteśmy trochę przejęci, trochę bardziej, y, spięci, a dzieciaki to odczuwają natychmiast. I myślę sobie, że to pewnie na pewno tak działa, ale na przykład myślę, że takim Takim fajnym pomysłem, sposobem na, na to przeżywanie, myślę, że my od lat tak praktykujemy, że już w jakimś tam, teraz mówię stricte o tym, o tym przygotowaniu takim zewnętrznym. Nie mówię teraz o przygotowaniu duchowym, tylko teraz mi chodzi o to przygotowanie takie zewnętrzne.
O te didaskalia.
O, tak, o tym, o tym, co się tam w ostatniej chwili już kumuluje jakby, prawda, jest ten finał, jest, jest, jest Wigilia, jest przygotowanie do niej. Takim mi się wydaje naszym takim dość fajnym pomysłem, który od zawsze, od, odkąd pamiętam, dzieci już były takie starsze, to znaczy nie starsze, tylko takie, no, które, z którymi coś już robiliśmy różne rzeczy wspólnie, to było to, że braliśmy kartkę, ja zawsze rysowałam, malowałam to w, czasem nawet w taki zabawny sposób, kto jakby, którą za co jest odpowiedzialny w tych przygotowaniach. Do dziś pamiętam, jak rozpisałam wszystkie pomieszczenia w naszym domu, wszystkie pokoje, wszystkie, znaczy tam nie pokoje, tylko tam załóżmy kuchnia, tam łazienki, pastowanie podłóg i tak dalej. I tam i było napisane, kto co bierze. I Franek nasz, nie pamiętam ile miał, miał lat, dopisał pod spodem, kto bierze mój pokój, nie? <laughs> No, no, jest, no kto bierze Franka pokój? No generalnie to mi się wydaje, że bardzo nam zawsze pomagało, kto jakby, jak, ja pamiętam, że, że nasze dzieci, mówimy teraz o dzieciach, które już wyszły z domu w większości, że nasze dzieci bardzo nie lubiły zaskoczeń. Bardzo nie lubiły, gdy w ostatniej chwili ja zarzucałam ich właśnie serią y, próśb, które miałyby spełnić. I pamiętam, że zawsze to przygotowanie wcześniej, to ta już ta myśl, tak, że będzie do wypastowania podłoga, do umycia to okno czy coś, to już jak się tak uleżało, no to mi się wydaje, że to dużo napięć mogło schodzić. Natomiast również to, to, to jeśli chodzi o te przygotowania takie bardziej porządkowe. Natomiast pamiętam, że też od, od już, już to parę dni temu też zrobiliśmy, zawsze wieszam taką kartkę w kuchni, którą wspólnie razem tworzymy, Marcinku, prawda? <laughs> I, I tam jest po prostu opisana Wigilia po kolei od, od opłatka rozpisane, bo od razu jak tworzę tą listę, to od razu listę zakupów równolegle i, i potem takie to jest fajne, że dzielimy się przygotowaniem do potraw.
Kto co załatwia?
I każdy ma jakąś tam ulubioną potrawę, czy ulubione potrawy, które przygotowuje. Tosia uwielbia piec z Marynią, więc one przeważnie te pieczenie. I to jest też fajne, bo potem wiadomo jakby troszkę bardziej, kto jest za co odpowiedzialny. No i można tak mocniej cisnąć tego, kto tam ma te warzywa obierać do tej sałatki. <laughs> Ale y, chodzi o to, że y, myślę sobie też jeszcze od siebie i nawet nie jestem do końca pewna, czy myślę teraz o Bożym Narodzeniu, czy myślę w ogóle o świętowaniu, czy to też nie jest kwestia też jakichś urodzin, imienin. To wszyscy wiecie w naszej rodzinie, że ja po prostu świętowanie to jest... Wy się już stresujecie jak ja, to bardziej w tym kontekście to, to się przyznaję bez bicia.
Tak.
Po prostu dla mnie, jak ktoś ma święto, to to jest, to, to jest najważniejsze, co teraz jest. I teraz ja już od U mnie już tak narasta takie napięcie przed tym dniem urodzin, czy imienin, czy...
No widzisz, a jednak napięcie.
Żeby ten dzień przeżyć po prostu wyjątkowo. I jak rodzina nie odpowiada w sposób...
Nie rezonuje.
Yy, nie rezonuje tak z poziomem przeżywania, na jaki ja bym chciała wejść, to wtedy jest napięcie, przyznaję się bez bicia i tak.
No.
Absolutnie tak.
No.
To, to na pewno tak.
Trzeba było podcastu, <laughs> żebyśmy sobie to wyjaśnili.
<laughs> Może tak, ale tu bardziej chodzi mi o takie, o takie coś, żeby właściwie to przeżyć, żeby się wszyscy cieszyli, żeby wszyscy tą osobę zauważyli, żeby wszyscy o niej pamiętali już od samego rana, żeby... No a święta Bożego Narodzenia są tak mocne dla wszystkich, więc myślę, że tutaj jakby to się trochę rozkłada i dlatego ja może nie mam takiego napięcia, bo, bo wszyscy już tak przeżywają <laughs> to, że...
Tak. Tak, bo można podzielić na, na napięcia, podzieliłbym na spodziewane i niespodziewane.
No tak.
Bo <laughs> napięcia spodziewane to takie, które z przyzwyczajenia wiemy, że się mogą pojawić i one paradoksalnie są prostsze, bo są do przewidzenia i możemy sobie o nich opowiedzieć, powiedzieć, kiedy mogą wystąpić, zobaczyć, jak przechodzą i powiedzieć, że było i się skończyło. Ale to jest ważne, że według mnie, żeby dobrze przeżyć i poradzić sobie z tymi napięciami świąteczno, okołoświątecznymi, to dobrze jest to, że Ola, no jednak praktykujemy często, że nawet jak jest dużo pracy, to mówimy, że teraz zaplanowaliśmy albo teraz decydujemy się, to wszystko staje i wychodzimy na godzinny spacer.
Tak. Tak. Albo na narty potrafiliśmy, na, jak wyciągi chodziły rano w Wigilię.
Albo, albo wszystko staje, tak, i idziemy na dwie, idziemy na dwie godziny na, na narty, żeby nabrać takiego powietrza, takiego tlenu.
Tak, tak, tak.
Nawet jak była brzydka pogoda, to nie chodzi o to, że musi być pięknie. W mgłę, czasami w deszcz różnie jest teraz w okolicach tych Wigur.
Tak, tak.
Iść z psem, odpocząć, tak jakby nachłonąć tego spokoju i później jak wracamy, jakiekolwiek spodziewane czy niespodziewane napięcie się pojawi, to wydaje mi się, że dużo lepiej to jest znieść.
Tak.
Ja pamiętam, jak przed niektórymi takimi intensywnymi wydarzeniami, nawet w naszym domu, to my dzień wcześniej potrafiliśmy na dwie trzy godziny wybrać się gdzieś, gdzie możemy sobie posiedzieć przy świecy i przy herbacie i porozmawiać tam w chatce czy gdziekolwiek.
Mhm. Tak. Tak, tak.
Zrobić taką pauzę.
Tak. Mhm.
I wydaje mi się, że to, co jest, to, co może budzić napięcie albo ciężkie przychodzenie te, te, tych napięć, to jest zmęczenie. No bo jeżeli my trochę tak jak Stachanowiec wszystko robimy sami, nie podzielimy tej pracy, o których ty mówisz i nie posłużymy się trochę naszymi dziećmi czy rodziną, no to faktycznie sami lądujemy o czwartej rano, że tam coś kończymy, padamy spa, wstać, jeszcze ktoś biegnie na ostatnie roraty w sobotę i wtedy jest, jest naprawdę trudno.
Tak. Mhm.
Ale wydaje mi się, że tu jest, żeby dobrze przeżyć święta, to może to zabrzmi jakoś dziwnie, ale trzeba być wypoczętym. Mówię w takim podstawowym znaczeniu basic.
Tak.
My, Ola, my to często mówimy, najwyżej czegoś nie będzie.
Dokładnie, tak, tak.
Najwyżej nie będzie jednej, powiem więcej, dwóch, a nawet trzech pod.
Akurat pod tym względem, tak, tak.
Najwyżej ich nie będzie.
Znaczy,
I, i to jest kwestia tych priorytetów. Co jest ważniejsze? Żebyśmy usiedli dla siebie naprawdę z miłością i spokojem i uśmiechem, czy żeby dopełnić, że jeszcze ten kompot z suszu będzie? Musi być.
akurat kompot robi się sam, ale, <laughs> ale generalnie zgadzam się z tobą całkowicie i tak w ogóle myślę, że nasza Wigilia, mówię o takiej naszej ścisłej rodzinie, bo wiadomo, że gdy mamy co jakiś czas więcej nas na Wigilii, to się nam to też rozkłada, bo więcej tak.
<laughs> No.
osób wnosi coś. Nasze dzieci są, muszę tu powiedzieć, z całym przekonaniem i z wdzięcznością, no tak niesamowicie otwarte i tak niesamowicie pomocne, że na przykład ja bardziej jestem odpowiedzialna za te dekoracje, takie atmosfery i muzykę w tle i żeby były te świeczki i tak dalej, pięknie.
Tak.
I za tą stronę artystyczną. Natomiast no, dziewczyny pieką, gotujemy razem. No, jest to coś niezwykłego.
No tak, ale Ola.
Ale, ale wiesz, Marcin, ale to jest też tak, że mi się wydaje, że ta nasza Wigilia jest dość skromna. Dzięki właśnie temu też my sobie możemy pozwolić na to, żeby jeszcze w dzień Wigilii wyjść na spacer spokojny.
Ale wiesz co, jest to istotne, co jakby zaznaczyłaś w sensie takiej przewidywalności, bo są, na przykład mi się wydaje, że my jako rodzice czasami mówimy, możemy być nieprzewidywalni, to my bierzemy na siebie pewne rzeczy. Ale na przykład tak jak z naszymi chłopcami widzieliśmy, nie wiem, czy to dotyczy tylko naszych chłopców, czy w ogóle chłopców, nie chcę generalizować, Franka i Janka, oni lubili sytuację, kiedy, że wcześniej wiedzą, co mają zrobić.
No tak, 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 koniecznie.
Tak, i oni to zrobią. Ale nie daj Boże, pojawi się jakiś drobiazg inny.
Tak, tak, tak. I, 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 i nie można też zapytać, czy już się za to biorą, bo oni <laughs> wiedzą, wiedzieli, mówimy teraz o czasie przeszłym, wystarczająco czasu.
Tak. <laughs> Bo teraz już tak mają swoich.
<laughs> Generalnie tak, tak, tak.
Tak. I, I generalnie to jest trochę tak, że jako rodzice, wydaje mi się, też powinniśmy tak jakby układać i funkcjonować, żeby akurat tego dnia albo w tych dniach nie prowokować dzieciaków.
Tak,
Kiedy wiemy, że oni jakby coś ciężko zdarzą i to napięcie jest jakby, jakby jak odpalenie silnika w samochodzie. Wiemy, że ona wybuchnie, jak coś powiemy w jakimś momencie, to, to nie róbmy tego, no bo po co?
tak, tak. Więc
No a później mówimy, że, że, że coś tam, prawda?
tak. Ja mam w szufladce w kuchni, w, sto, w, w stole kuchennym żółte karteczki i długopisy, tak?
No, mhm.
I po prostu u nas jest zawsze postrach, czy mama nie zostawi kolejnej żółtej <laughs> karteczki, co jest jeszcze do zrobienia. Ale generalnie fajnie jest, jak się tym dzielimy.
Ale to jest broń obosieczna, bo generalnie jak już są te żółte karteczki, ich obdzielimy, to właśnie jest denerwujące, że pojawia się kolejna. Ale my już wiemy, że jakby ich liczba powinna być zamknięta, a później to, to ewentualnie...
No, no ale też, też właśnie trzeba wspomnieć, my już trosze, my się musimy przyznać, że patrzymy już troszeczkę i dzielimy się tym doświadczeniem trochę już z punktu widzenia osób, które już w większości dzieci wypuściły, prawda, i, i, i cieszymy się tym, że jak przyjeżdżają do nas na święta, to przyjeżdżają z, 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 z potrawami przyrządzonymi też z ręk...
Albo z rękoma do pracy, które chcą zrobić pewne rzeczy, tak.
Ojej, tak, no to, to, to jest, to jest oczywiste, ale muszę przyznać, że wspomniałam teraz takie jedne święta, akurat to były Wielkiej Nocy, kiedy ja chorowałam mocno i byłam w szpitalu i, i, i nie mogliśmy być razem z dziećmi w domu.
I dzieci nasze przygotowały od początku do końca całą Wielkanoc i spędziły ją same, nie, nie mogliśmy być.
<laughs>
I, i to było dla nas, to było parę lat temu i to było dla nas tak nieprawdopodobnie budujące, bo nagle się okazuje, że jeszcze bardziej niż my, te, te rytuały, te potrawy, to my, po, po, to ty poszedłeś do, do sklepu pod tym tam szpitalem, tak?
Tak.
I kupiłeś babkę piaskową czy jakąś tam i, i świętowaliśmy we dwoje.
<laughs> Mazurka.
Oni mieli wszystko, wszystko, co zawsze było, co zawsze było, jakie to jest ważne. To jest piękne. No więc, no więc dzielimy się tą radością też tym, żeby, żeby się nie załamywać, jak te napięcia przychodzą, ta, żeby pokój.
Tak, ale tak. Tak, żeby tak, żeby ci, one powinny być, ale my powinniśmy być wypoczęci, żeby w miarę, bo jak jesteśmy wypoczęci, to lepiej je przechodzimy. Wiemy, jakie one, które zwykle bywają z racji naszych jakichś przypadłości i bardziej je nie mówię, że obśmiać, bo drwiny nikt nie lubi, ale, ale potraktować je z pogodą ducha i się ucieszyć, bo one po prostu wiedzą, że one przemijają.
Nie, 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 nie.
No i ewentualnie być przygotowany, znaczy, ale mi się wydaje, że to też jakby przychodzi z latami, że o ile jakbyśmy młodsi, to ścieranie się obyczajów, albo tu, tu w tym domu tak, w tym domu tak, pojawia się ktoś trzeci z jakimś innym pomysłem, wzbudzało więcej napięcia niż teraz. Nie mówię, że <laughs> siedzimy ze świadomością, że i tak za dwa dni zrobimy swoją wigilię, <laughs> jak się nam nie podoba z, z jedną czy drugą mamą. Wigilia, jak w, w, w ich rycie. Tak nie jest, ona jest tylko jedna ta wigilia, ale może wiemy, że czasami niektóre rzeczy nie są warte kruszenia aż tak kopii, że kluczem, co jest kluczem i że kluczem jest jakby ten czas tego spotkania, tego bycia, a zdarza nam się przeżywać ostatnio Wigilię w takich bardzo rozmaitych gronach, wręcz międzynarodowych, z racji różnych w historii naszych dzieci, tak?
Tak. Bardzo. Jesteśmy tak szczęśliwi z tego i to...
Ale, ale właśnie jest niezwykłe to, jeżeli pod koniec dnia można usiąść i tak popatrzeć sobie na tą świecącą choinkę z takim, z takim poczuciem, że tak sobie przeżeglowaliśmy przez ten dzień w spokoju, aczkolwiek czekając, wiecie, wiesz Ola, bo jest jeszcze coś, bo to jest, mówimy o tej warstwie, żeby te napięcie pomogły nam głęboko przeżyć, ale po powierzchni to jest napędzone od, nie wiem, tam od, od pierwszego listopada czy od któregoś tymi dekoracjami, muzyczką we wszystkich galeriach świata i, i światełkami.
Mm. Mm. Tak.
I czasami jesteśmy tak tym otoczeniem, jak na takiej, jak takiej skoczni rozpędzeni, że my już wlatujemy w te Boże Narodzenie, bo ono jakby, to jest taki trochę paradoks, że my nim oddychamy i żyjemy i ono ma być, a dopiero tak naprawdę my tak przyhamowujemy jakby plecami, przytrzymujemy je, żeby w te święta wejść tą wigilią, którą my tu razem szykujemy.
Mm. Mm. Tak. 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 I żeby nie zapomnieć.
I to też jest taka dodatkowa trochę trudność.
I żeby, żeby, i żeby nie, nie zgubić, nie zapomnieć, po co to wszystko, tak?
Po co to wszystko, tak?
Że, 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 że ta istota tego dnia Bożego Narodzenia jest bardzo głęboka.
Tak, a, a dla osób, które by, no, dla każdego z nas, mniej czy bardziej związanego z wiarą, no to gdy jest ten stół, przy którym się spotykamy, chodzi o to, żeby się spotkać. Żeby się spotkać.
Więc może po prostu tak y, tuż przed świętami,
I że, że życzymy, że wam, wam wszystkim, drodzy nasi słuchacze,
tak, takie piękne kiedyś słowa przeczytałam, może one by były takimi życzeniami y, Matki Teresy z Kalkuty, żeby Pan Jezus narodził się w naszych sercach, żeby tam pozostał i żeby żył swoim życiem w nas. Swoim życiem.
tak bardzo, ty tak bardzo duchowo to jęłaś, a ja chciałem tak życzyć, żeby tak też tak po prostu w tym kontekście takim, takim ludzkim, codziennym, to był taki moment taki, takiego wytchnienia i takiej, takiej radości siedzenia sobie i nie marzenia o tym, żeby się skończyły i żeby pójść spać, tylko żeby te dni poprzedzające były dniami, które nas tak spokojnie, jakby spokojnie prowadzą za rękę, jak po parku, żebyśmy potrafili rezygnować z pewnych rzeczy, a żeby rzeczy, które zrobimy, nie wyczerpały nas do cna i żeby przy tym stole mieć czas na słuchanie i cieszenie się tym, co mówią ludzie, którzy do nas przychodzą.
Mm. Dużo miłości.
Dużo miłości. Tego wszystkim życzymy. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
Miłych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami M M S oraz portalem Edukacja Można Inaczej.